Formuła na dwóch, Kajetan Baranowski, tym razem po Chinach, czyli końcówka azjatyckiego tournée i pierwszy wyścig, w którym mieliśmy w tym roku sprint.
Michał Baranowski. Tak, i tutaj jeżeli chodzi o samą decyzję przyznania tego sprint race'u Chinom, było kilka wątpliwości, no bo jednak to jest tor, na którym nie jeździliśmy przez 5 lat. Jest też część kierowców, która go albo w ogóle nie zna, albo go kojarzy z serii juniorskich. No a jeździliśmy na nim samochodami starej generacji, więc to też nie jest tak, że wiemy wszystko. No ale myślę, że zostanie z nami na dłużej, jeżeli nie będzie już takich problemów, jakie występowały poprzednio.
Ale kwalifikacje do sprintu zakończyły się dość nieoczekiwaną punktacją.
Jeszcze zanim kwalifikacje do sprintu, taka ciekawostka, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale to była chyba najdziwniejsza rzecz, jaką widziałem podczas wyścigu Formuły 1. W pierwszym treningu zapaliła się trawa.
A, to prawda, już o tym wspomniałem. Faktycznie, to się nie zdarza. Znaczy nie zdarzyło się nigdy.
To się nie zdarza. Znaczy nie zdarzyło się chyba nigdy, no nie wiem, no wiesz, no, ani żadnego wypadku, ani nic.
No u nas się czasem przy autostradach wypala trawę, ale tam nie ma wtedy wyścigów. Znaczy są, ale amatorskie. <laughs>
No właśnie, a tutaj masz na torze i co robić?
Całe szczęście, że w samochodach cywilnych nie ma DRS-u, bo wyobrażam sobie tą A2 między Warszawą a Łodzią. Oj, byłoby ciężko. No dobra, ugasili trawę, pojechali dalej. Kwalifikacje do sprintu skończyły się nieoczekiwanie.
Tak, bardzo nieoczekiwanie i też z jedną kontrowersją, bo Lando Norris jednak zdobył pole position. A mówię jednak, bo miał mieć usunięty czas przez to, że złamał limity toru w okrążeniu przygotowującym jego okrążenie pomiarowe, ale sędziowie przyjęli argumentację McLarena i kwalifikacje zakończyły się niespodziewanym zwycięstwem Norrisa.
Mhm. A to kompletnie zadziwiająca decyzja, bo zawsze limity toru były traktowane jak świętość i zawsze każdy był karany za to, że taki postępek się zdarzył.
Być może sędziowie stwierdzili, że faktycznie było bardzo mokro i że faktycznie ten wyjazd przed nie spowodował, że Norris nagle pojechał szybciej i nie dał mu przewagi.
No ale jednak był limit toru.
Jednak był limit toru, więc gdzieś jest ta niekonsekwencja.
To, że było mokro... Tak. To, że było mokro, to też spowodowało to, że chyba Red Bull się nie zdążył przygotować do tego mokrego toru. I stąd upatruję taki słaby wynik w kwalifikacjach.
No tak,
Bo jak się zakończyły kwalifikacje do sprintu, przypomnij, Norris, Hamilton
Norris, Hamilton, Perez był po raz pierwszy
przed Verstappenem i potem był Verstappen.
przed Verstappenem i potem Verstappen.
No ale sprint zakończył...
Perez na pewno Perez był trzeci?
Nie pamiętam.
Mam zaćmienie trochę.
Wydaje mi się, że nie, ale to musimy sobie już potem to ustalić i załatwić poza kamerą. Dobra, ale wróćmy do sprintu. Zakończenie sprintu już zgodnie z porządkiem obowiązującym we wszechświecie, czyli pierwszy Verstappen, a ostatni?
Ostatni.
Ostatni.
Ostatni w sprincie?
Kto był ostatni w sprincie? Logan?
No tak bym stawiał.
To jedyne, co jest pewne, że Verstappen jest pierwsza.
Nie no, to takie są dwie takie pewne rzeczy. Ale Verstappen, jeżeli już mówimy o tym wyniku, no to dziewiąte okrążenie, gdzie on zdążył odzyskać to prowadzenie. Lewis prowadził przez chwilę, bo ten start w wykonaniu Norrisa nie był taki pewny.
Nie, start w wykonaniu Lewisa był bardzo dobry.
Tak, no i a start w wykonaniu Norrisa był niepewny i z kolei Norris wyjechał poza obręb toru w tym zakręcie takim tej nawrotce, więc szybko w sumie pożegnał się z jakimikolwiek nadziejami na dobry występ. No i to już w sumie mogliśmy wiedzieć, jak będzie wyglądał wyścig w niedzielę i jak będą wyglądały kwalifikacje do wyścigu potem dalej w sobotę, bo Max Verstappen w 10 okrążeń wyprzedził Hamiltona o 13 sekund, prawie 14 w zasadzie, więc
I w zasadzie tutaj bym skończył rozważania o sprincie i został przy tych dwóch jegomościach, bo faktycznie Verstappen wygrał kwalifikację do wyścigu, a te 13 sekund chyba tak zdołowało Hamiltona, że nie wyszedł.
nie wyszedł z Q1, to zaskoczenie jest, ale generalnie on cały weekend narzekał na ten samochód.
Nie wyszedł z Q1.
No i tak jak już mówiliśmy ostatnio, on się już nie hamuje. Nie widzi chyba nawet sensu, żeby się hamować.
Mam wrażenie, że on trochę jeździ, bo musi w tym samochodzie.
No musi, ma kontrakt, pieniądze też z tego ma niezłe, więc szczerze, jak miałbym jeździć w samochodzie piątym w stawce za takie pieniądze jak on, to też bym jeździł.
No, ale byś się pewnie bardziej starał. <laughs> Tam tego starania nie widać. Przejdźmy do wyścigu. Wyścig był ciekawy, pomijając pierwsze miejsce.
No nie, no po pierwsze miejsce powiedzmy, że jest takie w miarę pewne.
W miarę pewne. Ale drugie miejsce już było zaskakujące w pewnym sensie.
Czy zaskakujące. McLaren przez cały czas miał bardzo dobre tempo w Chinach, więc to, że Norris będzie na podium, to było pewne, że drugie miejsce to nie do końca.
Już miałem nadzieję, że bo Perez zaczął naciskać nieźle. I był taki moment, kiedy zaczął się do niego odrobinę zbliżać, ale to szybko, szybko minęło <laughs> ten stan.
Ale Norris cały czas utrzymywał dużą przewagę, więc myślę, że to jest taki prognostyk, że McLaren może być silny im dalej w sezon. I myślę, że może powalczyć z Ferrari, bo nie wiem, jak blisko Red Bulla będą te oba zespoły.
I obydwaj zawodnicy McLarena są w miarę pewni. Ale dla mnie zawodnikiem, kierowcą dnia został Lando Norris, prawda? Tak, na pewno. Ale dla mnie to, co zrobił Alonso na jednym z ostatnich okrążeń, to było Mistrzostwo Świata.
No Alonso też miał szansę na podium, bo on tam startował bardzo blisko.
Mhm. Start był nieudany w wykonaniu Alonso, niestety.
Bardziej strategia, jeżeli chodzi o wyścig.
Mhm.
On nie miał zostawionych w ogóle twardych opon. Bardzo liczył na to, że tych neutralizacji pojawi się więcej, mimo tego, że było ich sporo. Zmienił opony na miękkie, no i te opony miękkie nie wytrzymają dużo, więc wiadomo było, że on gdzieś tam w którymś momencie spadnie.
Nie popracowały za dobrze. Ale był taki moment, kiedy wyjechał w którym zakręcie?
W ostatnim zakręcie.
W ostatnim zakręcie wyjechał, złapał żwirek.
Na żwirek, złapał żwirek i momentalnie, momentalnie wyprowadził z tego samochód.
Znaczy on go wyprowadził, zanim złapał poślizg, moim zdaniem. Po prostu już wiedział, co się święci.
Chyba wiedział, że przeholuje w tym zakręcie.
Wiedział, co się święci. Ale jak się ogląda powtórkę, to widać perfekcjonizm Alonso i widać, jak on...
Niesamowite to jest, że on jeszcze zdążył wtedy Hamiltona wyprzedzić.
Tak jest, on wyprostował samochód, włączył DRS i wyprzedził jeszcze Hamiltona. To było nieprawdopodobne. To klasa sama w sobie. No, co prawda, jak mówiliśmy ostatnio, Hamilton nie za bardzo walczy.
Nie no, wiesz co, tutaj akurat miał możliwości, bo myślę, że Mercedes był w miarę blisko Astona.
Mhm.
Przynajmniej na tempie kwalifikacyjnym, oprócz tej wpadki Hamiltona.
Ale był jeszcze jeden cichy bohater tego wyścigu.
Lance Stroll?
Nie, inny taki, który został specjalnie uhonorowany na mecie, co się chyba zdarzyło pierwszy raz w historii.
A tak, Guan Yu Zhou i jego własne podium.
Tak. Guan Yu Zhou, jego własne podium u siebie w domu.
Nie no, bardzo miły gest, niespotykany, też wzruszający, bo Zhou bardzo emocjonalnie to przyjął.
Niespotykany.
Ja myślę, że ciekawy dodatek, ciekawa tradycja może z tego będzie.
Ciekawa tradycja.
No, wyścig domowy, cieszymy się, że w ogóle go ukończył i że Sauber tymi pit stopami go nie zajechał, bo te pit stopy w Japonii wydawało się, że będą ciutkę lepsze, a tutaj znowu tragedia.
Wyścig domowy. No, wrócili do słabej formy. Czyli zakończyliśmy wyścig Red Bull McLaren. Red Bull.
Ja bym jeszcze bo bardzo dużo czasu poświęciliśmy Danielowi Ricciardo poprzednio.
Mhm.
I tu też bym poświęcił czas Danielowi Ricciardo, bo po raz chyba pierwszy udało mu się wygrać z Tsunodą w kwalifikacjach. Wyścig też miał bardzo dobry i moim zdaniem dojechałby w punktach. I tutaj akurat już mówię w 100% o pechu i bezmyślności Lance'a Strolla.
To prawda, w ogóle jak się ogląda w zwolnionym tempie ten wypadek,
Bolid jest tu, a Lance patrzy tu.
tak.
On nie widzi. Ja jeszcze potem ta wymiana zdań na konferencjach prasowych i nie tylko, i przez radio.
Przypomnijmy, tam to było wyjście z prostej startowej, prawda? Nie?
Nie, to była ta najdłuższa prosta.
Najdłuższa prosta
Najdłuższa prosta w kalendarzu, czyli to jest ta sekwencja przed prostą startową.
i tam się zdarzyło najechanie na tył klasyczne, tak jak wyglądają karambole na autostradach. Po prostu, no jeszcze jeden samochód podskoczył dosyć mocno.
No właśnie ten Ricciardo, no i miał szansę naprawdę na dobry wynik, no ale uszkodzenia w bolidzie były za duże, więc trzeba było, no tak, więc no to już obecnie w samochodach podłoga, no, uszkodzona podłoga oznacza koniec wyścigu w zasadzie.
Podłoga była uszkodzona. Brak możliwości wykręcenia dobrego czasu z uwagi na aerodynamikę. A, kto zrobił najlepszy czas okrążenia?
No właśnie Fernando na swoich miękkich oponach.
Fernando. Na swoich miękkich oponach.
Więc tutaj pod tym względem było to całkiem niezłe posunięcie, no ale jakby miał hardy, to moim zdaniem cieszyłby się być może z podium. Nie tyle, że tylko i wyłącznie z tego dodatkowego punkciku.
W ogóle podziwiamy Fernando Alonso, doskonała forma i niezła forma samochodu.
Tak, no i możemy też powiedzieć, że podpisał kontrakt. Już wiemy, że na 2 lata, ale powiedział, że umowa obowiązuje na dużo, dużo więcej, więc możemy się spodziewać, że jako mentor, może ambasador marki.
Że zostanie jako mentor, jako trener, strateg, ambasador marki.
Bardziej bym stawiał na ambasadora marki. Może udało mu się zrobić to, czego nie udało się Lewisowi zrobić w Mercedesie.
Dlatego będzie teraz Ferrari.
Ja myślę, że dużo ludzi widzi potencjał w Astonie Martinie. Ja nie widzę potencjału tylko w jednym aspekcie Astona Martina. Myślę, że mogliby zmienić jednego kierowcę, ale nie wiem, czy...
Mianowicie? Politycznie niepoprawne.
Nie wiem, czy to nie pogorszy stosunków rodzinnych.
No, zapewne pogorszy. Dobra, skończyliśmy wyścig, ale nie skończyliśmy dzisiejszego odcinka, bo tam się parę rzeczy ciekawych jeszcze wydarzyło w międzyczasie.
Tak, bo jesteśmy tydzień po Chinach i media wrą. No, zaczęło się w sumie niewinnie, no bo zaczęło się od Hülkenberga, który miał przejść do Audi. I przejdzie do Audi, jak będzie jako ich fabryczny kierowca.
Audi jeszcze nie ma, ale za chwilę będzie.
Audi jeszcze nie ma, będzie od 2026 roku. I to jako zespół fabryczny, razem z dostawcą silników.
Mhm.
To taki naturalny ruch w sumie dla niemieckiej marki, pozyskać niemieckiego kierowcę. Dobrego niemieckiego kierowcę, mimo tego, że nadal bez podium, ale jednak jest to dobry, dobry, solidny, bo w Haasie tutaj znowu zapunktował, więc prawdopodobnie dobra, znaczy nie wiem, czy dobra decyzja Nico Hülkenberga, dobra decyzja Audi. Wiemy, że najpierw ten swój sezon przed wejściem do Audi będzie jeździł w Sauberze, które Audi wykupi.
No i zobaczymy, jak to... No,
To akurat jest ciekawy ruch, bo w sumie mógł...
Sauber już był kiedyś niemieckim zespołem, wtedy z przodu było BMW, a teraz będzie Audi. Ale jest jeszcze jedna ciekawa plotka, która może dużo zmienić w Formule 1.
Znaczy sam Nico już dużo zmienia, bo to znaczy, że ten ruch transferowy się ożywi.
Zaczął. Mhm.
Była też plotka wcześniej o Carlosie Sainzu do Mercedesa, ale Sainz także był łączony z Audi. Tutaj też nie dziwota, no bo przecież Sainz senior też z Audi żyje dobrze.
Mhm.
I Audi z nim też żyło bardzo dobrze przez ten projekt dakarowy.
Tak. Tylko oni się ścigają trochę na dłuższych dystansach. Ale za to przejeżdżają więcej w ciągu tych kilkunastu dni. Dobra, no ale jest jeszcze druga wiadomość, która jest nie mniej elektryzująca, o ile nie łamiąca porządek wszechświata Formuły 1.
Ta wiadomość chyba jest najbardziej elektryzująca jak na razie.
Mianowicie Adrian Newey,
Ma opuścić zespół Red Bulla, z którym jest związany już od ponad 20 lat. No, wybitny konstruktor, tak, no bo jakbyś policzył te tytuły, które on zdobył, znaczy samochody zdobyte przez niego, no to wiesz, to Lewis ma mało <laughs> przy nim.
to prawda?
Można było się tego spodziewać, bo już od dłuższego czasu były te plotki. Tam wszystko zaczęło się od tej sytuacji z
Ze sztuczną inteligencją. <laughs>
Christianem Hornerem. Gdzie jest prawda, w sumie nigdy pewnie nie dotrzemy. Tylko teraz pytanie, gdzie?
I czy?
I czy?
Czy nie odpocznie?
Bo czy nie odpocznie, czy nie przejdzie na emeryturę, bo Red Bull na razie bez żadnego oficjalnego komentarza.
Ta informacja też oficjalna nie jest. Oprócz tego, że jest potwierdzana przez bardzo, bardzo duże.
Bardzo szacowne redakcje sportowe z całego świata.
Dokładnie. Więc można, no tak jak w przypadku Lewisa Hamiltona do Ferrari, tak też zaczęło się od potwierdzeń przez...
Plotek, a skończyło się na potwierdzeniu oficjalnym.
No więc zobaczymy. No, są opcje trzy. Albo Ferrari, albo Aston Martin, który będzie budował projekt prawdopodobnie pod Fernando Alonso, bo nie wyobrażam sobie w tej roli Lance'a Strolla.
Albo emerytura.
Albo emerytura.
No dobra. No to na dzisiaj tyle i wracamy niebawem po Miami.
A jeszcze po Grand Prix Miami, bo właśnie to jest kolejna plotka, że po Grand <laughs> tak tutaj ci szybko wejdę w słowo, bo przecież Adrian jest kluczową postacią w sumie dla Red Bulla i chyba dla każdego w Red Bullu no jest tam osobą, której w zasadzie dużo zawdzięczają. Jest pewien kierowca, który chyba nie będzie zbytnio zadowolony z tego, że Adriana nie będzie w zespole.
Mianowicie?
Mianowicie trzykrotny mistrz świata Max Verstappen.
Mhm.
Więc też są plotki, już potwierdzane przez mniejsze media troszeczkę, ale nadal plotki.
Że będzie z Alonso jeździł w jednym teamie.
Nie, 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 że podobno Toto Wolff jest bardzo łasy na Maxa Verstappena. Nie wyobrażam sobie Maxa w Mercedesie.
W Mercedesie.
Nie widzę tego. I myślę, że Max jako kierowca ambitny też nie chciałby przechodzić do zespołu, który jest czwartym, piątym zespołem w stawce, no bo jednak myślę, że Max zadowolony jest z obecnej sytuacji i miejsca, w którym się znajduje i no nie zamierza sobie tego popsuć.
I nie zamierza psuć.
Więc jeżeli gdzieś miałby przejść, to jak dla mnie jest to Aston Martin, bo rokuje bardzo dobrze,
Mhm. Biorąc pod uwagę plotki i nasze przypuszczenia, gdzie może trafić Adrian Newey, o ile w ogóle zostanie w Formule 1, to może się okazać, że Max pozostanie na szczycie, jeżdżąc w samochodzie innego koloru.
chyba że jest to wybitny plan Freda Vasseura i będzie miał Leclerca, siedmiokrotnego mistrza świata w Ferrari, jeszcze tak wybitnego konstruktora.
Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dzięki wielkie.